Rusza kolejna kampania Chronię życie przed rakiem. Zanim nastolatki zostaną zaszczepione przeciwko wirusowi brodawczaka, wezmą udział w szkoleniu i będą namawiać na badania profilaktyczne wszystkie kobiety w swoim otoczeniu. W tym roku nie tylko gimnazjalistki mogą zaangażować się w konkurs związany z kampanią Chronię życie przed rakiem. Kampania Chronię życie przed rakiem to od początku jej prowadzenia w Polkowicach coś o wiele więcej niż proste szczepienie przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego, który wywołuje raka szyjki macicy. Każdego roku drugi rocznik gimnazjalistów na spotkaniach z fachowcami dowiaduje się o tym, jak dbać o siebie, żeby nie pozwolić rakowi wygrać. Młodzi ludzie poddawani szczepieniu wiedzą, że choć szczepienie chroni, to nie jest to zabezpieczenie stuprocentowe. Wiedzą, że badania cytologiczne trzeba przeprowadzać i że te badania powinna robić każda kobieta. Co roku też z pozyskaną wiedzą wychodzą do kobiet w swoim środowisku i namawiają na badania cytologiczne, które pozwalają wykryć zmiany nowotworowe w stadium, gdy są całkowicie uleczalne. Podobne zadanie ma w tym roku drugi rocznik polkowickich gimnazjalistów.
To już dziewiąta kampania Chronię życie przed rakiem, a przed nami dziewiąte Polkowickie Dni Chronię życie przed rakiem, których kulminacja nastąpi między drugim a szóstym marca, tradycyjnie przed Dniem Kobiet. Wszystkie kobiety, wszystkie polkowiczanki będziemy intensywnie namawiać do badań profilaktycznych, do badań cytologicznych, do badań piersi, do U S G piersi, badań mammograficznych piersi. Będziemy zachęcać do odwiedzenia całorocznego naszego gabinetu zdrowia kobiety, szczególnie w tym tygodniu, ale z opcją całoroczną, dlatego też już zachęcam panie, które nawet dziś mogą przyjść i zrobić badanie cytologiczne.
W ogólnopolską kampanię przeciwko rakowi szyjki macicy angażują się znane postaci. To ambasadorki kampanii ogólnopolskiej, a rokrocznie w drodze konkursu wybierane są także nasze ambasadorki polkowickie. Także w tym roku Polkowickie Centrum Usług Zdrowotnych ogłosiło konkurs.
W tym roku konkurs przygotowany jest, skierowany do gimnazjalistów, ale jest również druga kategoria, kategoria Open, w którym mogą startować wszyscy mieszkańcy Polkowic, których, którzy chcieliby w jakiś fajny, mądry, sympatyczny, kreatywny sposób promować naszą akcję Chronię życie przed rakiem. W tym roku postawiliśmy na promocję i reklamę, czyli wszystkie prace konkursowe, zarówno w kategorii gimnazjalistów, jak i kategorii Open, mogą być przygotowane za pomocą różnych narzędzi wyrazów. Może być to film krótki, film reklamujący, promocyjny. Może być to tak zwane nagranie radiowe, czyli taki spot radiowy. Może być to slogan y, reklamowy, czyli hasło naszej kampanii. Może być to również plakat. Wszystko zmierza ku temu, żeby poprzez te narzędzia wyrazu promować Akcję Chronię życie przed rakiem i promować po to, żeby nie tylko w Polkowicach, ale również w całej Polsce było o Polkowicach, a przede wszystkim o profilaktyce było głośno.
Szczepienie przeciwko wirusowi brodawczaka nie znajduje się na liście szczepień obowiązkowych, ale jest na liście szczepień rekomendowanych przez ministerstwo. W wielu krajach znajduje się na liście szczepień obowiązkowych, ale to oznacza, że jest finansowane przez państwo. W Polsce budżet państwa nie finansuje tego szczepienia i z tego powodu wiele samorządów bierze na siebie ten finansowy ciężar, a Polkowice były jednym z pierwszych miast, które zdecydowały się na takie działanie.
Nie bójmy się mówić tego, że byliśmy pierwsi i za naszym polkowickim przykładem poszła cała Polska. To jest kilkaset samorządów, które włączyło się w kampanię Chronię życie przed rakiem i również w program szczepień. W czasie, pamiętacie Państwo, w czasie ostatniej ubiegłorocznej kampanii nasze ambasadorki przeprowadziły świetną kampanię promo-, promującą zdrowie i promocyjną w liceum w Lubinie. I po tej akcji, po tym zaangażowaniu naszych ambasadorek i również młodzieży lubińskiej, która uczestniczyła w naszej konferencji, ten głos młodzieży został usłyszany przez samorząd. Dziewczynki w powiecie lubińskim są już też szczepione. I jestem przekonana, że za przykładem Lubina pójdą inne miasta, bo mamy pomysł na Legnicę.
Zainteresowanych udziałem i szczegółami regulaminu konkursu organizowanego w ramach kampanii Chronię życie przed rakiem odsyłamy na stronę internetową Polkowickiego Centrum Usług Zdrowotnych. Tam znajdziecie Państwo wszystkie informacje o konkursie.